Dzień dobry.
Dobrze, poprosimy Państwa przede wszystkim o informacje takie, jakie wątki pojawiły się w ujęciach, które już Państwo nagrali tu w Sandomierzu, będąc teraz.
Ja przepraszam, ale ja nigdy nie odpowiadam na takie pytania, bo to jest zdradzanie tajemnic i to jest potem nieatrakcyjne dla widza, żeby oglądać coś, co już wie, że ma oglądać i jak będzie wyglądało. Więc powiem wymijająco. Jest śmiesznie, jest strasznie, jest wzruszająco i jest bardzo emocjonalnie. I to są takie rzeczy, które tutaj robimy. Oczywiście fantastyczne spotkania z naszymi widzami, którzy przyjeżdżają z różnych stron Polski, żeby się z nami spotkać tutaj, porozmawiać, zrobić zdjęcia, więc to są fantastyczne momenty. No a generalnie dużo pracy, dla mnie akurat tym razem nie, bo ja nie reżyseruję, więc jestem troszkę oszczędzony w tej kwestii. Natomiast koledzy, owszem, owszem, owszem.
Ale my też nie reżyserujemy.
Ale chociaż troszeczkę, jako taka zapowiedź, no żeby ludzi jednak zachęcić, prawda?
Owszem.
Aha.
Bo to w ten sposób też działa.
Bartek, ty jesteś gadatliwy, to...
Ja jestem gadatliwy bardzo. Dziś już się trochę nagadałem, ale to na planie. Ale były też pościgi, co lubimy najbardziej. Myślę, że mieszkańcy Sandomierza również, bo mogli zobaczyć jednego dnia wiele akcji, w których byliśmy bohaterami. I oczywiście robiliśmy to, co zwykle, czyli pilnowaliśmy porządku w Sandomierzu.
Pościgi były bardzo brawurowe.
Jakie były? Brawurowe? Tak, pościgi były bardzo brawurowe. Nawet na 3 auta, więc <laughs> tak.
Rzeczywiście się działo, tak? To jeszcze proszę powiedzieć tutaj z pana perspektywy, jak...
Tak.
No ja mogę powiedzieć wszystko, co się działo, ze szczegółami.
Tak. No to rewelacja.
Tak, zdradzę wszystko, tak, wszystkie nasze tajemnice. No ja miałem przyjemność nagrać wspaniałą scenę z Michałem Pielą i Arturem Pątkiem, gdzie korzystałem z swojej wybitnie specjalistycznej wiedzy i niewiedzy również, jak się okazało. I tyle mogę powiedzieć.
Nie, no jeszcze
<laughs> No, właśnie tak dużo mówić, mało powiedzieć.
A to wszystko będzie można zobaczyć już w telewizji niebawem.
Tak, wszystko będzie można zobaczyć już niedługo. Wszystkie właśnie tajemnice rozwiążemy. Już właściwie nie będzie żadnej tajemnicy do rozwiązania w naszym mieście, więc na tym chyba zakończę swoją odpowiedź.
Czy to jest tak, że te tajemnice są coraz bardziej skomplikowane i zawiłe, że coraz bardziej musicie się napracować, czy wręcz przeciwnie?
To wszystko ewoluuje, różnie to jest. Czasem trudniejsze zagadki, ale zawsze nieocenione wsparcie ojca Mateusza. No, dzięki temu wszystkie są rozwiązane jak do tej pory. No, dużo się będzie działo w tym nadchodzącym sezonie. Tak jak Artur mówił, będą i wzruszenia, i będzie śmiesznie, i będzie trochę strasznie. Więc właściwie to, czego widzowie oczekują od naszego serialu, ale też oczywiście dużo więcej.
A kiedy zobaczymy te odcinki na ekranie?
Razem tutaj powstają te zdjęcia z
Te odcinki będą chyba już po nowym roku, na wiosnę, tak.
Na wiosnę, na wiosnę.
Tak.
Ja mam pytanie takie z technicznego punktu widzenia. Czy to jest tylko Sandomierz w tym sezonie będzie, czy też okoliczne miejscowości, tak jak w poprzednim na przykład?
W tych odcinkach tylko. A, przepraszam, nie.
Wczoraj się odbywały na przykład zdjęcia poza Sandomierzem, tak? Dobrze kojarzę, Jurek, Góry Wysokie, tak? Góry Wysokie, tak, tam w budynkach Winnicy Sandomierskiej. Wczoraj, przedwczoraj się odbywały te zdjęcia, więc takie miejsca nie tylko związane z samym centrum miasta oczywiście są. Są.
A jaki tam wątek w winnicy się pojawia?
Nie, to na to mnie pani nie naciągnie. Ja już się nauczyłem wasze podchwytliwe pytania w ten sposób. Nie, na pewno nie. Na pewno nie. Chyba że Beata coś chce wam powiedzieć, ale Beata nie może, bo Beata z kolei pisze dużo i tajemnice by pozdradzała, więc tak.
Nie, ja też nic nie mogę powiedzieć. Właśnie. Jestem scenarystką Ojca Mateusza, więc to na mnie i na moich kolegach te wszystkie zagadki, znaczy koledzy zawdzięczają je nam.
Słuchajcie, my jesteśmy od tego, przepraszam cię Beatko, ale my jesteśmy od tego, żeby grać, a nie żeby odpowiadać o tym, co gramy, jak gramy, po co gramy. Nie. Macie szansę potem oglądać wszystko, co zrobiliśmy, prawda? I będziecie mieli taką okazję już niedługo. No, parę miesięcy, ale to szybko minie.
Zleci, zleci jak zbliżacz.
Zleci bardzo, tak.
Jak się gra jesienią w Sandomierzu?
Jesienią się gra w Sandomierzu równie fantastycznie jak wiosną, zimą i latem, tylko jest po prostu zimno teraz. Tu niestety nie trafiliśmy na pogodę. Pierwszego dnia, jak mnie jeszcze nie było, to rzeczywiście tu wszyscy bardzo sobie chwalili, ale wczorajszy dzień był słaby, dzisiaj też jest chłodno, chociaż już słońce się pojawiło, więc nie możemy narzekać.
Turyści, mieszkańcy przeszkadzają, czy podporządkują, czy...
Wie pan co, trudno określić, przeszkadzają. No, musimy się przyzwyczaić z pewną niedogodnością, która jest wtedy, kiedy jest sporo ludzi na rynku, bo trudno ich opanować, jeśli chodzi na przykład o taką dyscyplinę niemówienia, prawda, czy nie robienia zdjęć w trakcie ujęcia. To czasem się zdarza, że ktoś wchodzi tuż po rozpoczęciu, nie wie jeszcze i musi być poinformowany. Ale generalnie rzecz biorąc, to jest drobna niedogodność, a nie przeszkoda, nie?
I to nie tylko mieszkańcy, bo przecież przyjeżdżają tutaj wycieczkowicze z całego kraju i
Tak. Poprzednim razem, jak byliśmy, byli nawet z Kanady przyjezdni. Którzy z Kanady, z
z Kanady.
A dzisiaj jest Piekar Śląski.
Kanady.
O, na przykład, tak.
Tak.
Więc są wycieczki szkolne, są wycieczki
Z Piekar Śląskich. Tak, tak.
A jak się pracuje ze statystami?
seniorów i wszyscy chcą zrobić sobie zdjęcie.
Bo to często osoby też z tego regionu.
My się już znamy właściwie z wieloma z nich, bo oni od lat nam tutaj pomagają w pracy, więc jakby to takie zasady już właściwie troszkę jakby przy znajomości normalnej, no, przy kumpelstwie.
Mhm.
Tak jak z Waldkiem na przykład.
Czyli dotarliście się.
Oj tak, myślę, że tak, tak. Przez tyle lat to na pewno.
No, 18 lat to już był czas, żeby się dotrzeć.
Tak.
A z perspektywy tych lat spędzonych tu w Sandomierzu, co byście może jeszcze chcieli zmienić, żeby wam było lepiej?
W Sandomierzu?
Nie, wie pani co, to nie. Ja myślę, że oddajmy głos Beacie, bo to jest też ciekawy przypadek. Beata grała tutaj na początku, kiedy byliśmy w pierwszym odcinku i teraz zapytajmy ją, jak ona to widzi, bo nie była w Sandomierzu już od wielu lat. I zapytajmy ją, jak widzi te zmiany, jak widzi, jak się miasto...
Ile lat jesteście tutaj? Ile lat? Może przypomnę, ile lat?
Proszę? W 2008 roku w lipcu przyjechaliśmy po
18 lat.
2008 rok.
raz pierwszy.
Szczerze mówiąc, ja nie miałam szans jeszcze dzisiaj obejrzeć Sandomierza, więc trudno mi ocenić. Na pewno, co bym chciała zmienić, żeby był lepszy dojazd do Sandomierza, bo jednak ciężko mi się tutaj jechało, szczerze mówiąc. No cóż, no nie wiem, co mogę więcej powiedzieć.
Ale różnica jest zauważalna, nawet jakby w obrębie rynku samego.
Wiesz co, było ciemno, sorry, było ciemno, ja nie zauważyłam różnicy.
Nawet w obrębie rynku samego jest zauważalna.
W tym odcinku gram siostrę księdza Jacka.
Tak, tak.
Wyjątkowo wredną, ale ksiądz Jacek też łatwy nie jest, więc no, rodzeństwo, sami Państwo rozumieją.
Pewne tajemnice się pojawią dotyczące przeszłości księdza Jacka w tej serii także.
Pewne tajemnice.
Pewne tajemnice, których zdradzać oczywiście nie możemy, ale taki suspens się tutaj będzie rozwijał.
Rodzinne. Otóż to.
Jak bardzo ta siostra jest, przepraszam, wredna.
Oj, bardzo, no, proporcjonalnie do brata, tak?
Ale oddaj
Nie możemy aż tak precyzyjnie wszystkiego wyjaśniać.
Dobra, to kiedy zostają Państwo, pracując w Sandomierzu?
Do jutrzejszego.
Niektórzy wyjeżdżają już dziś, niektórzy wyjeżdżają
Aha,
Jutro.
jutro.
a generalnie w piątek.
Trudno to tak określić. No generalnie przyjechaliśmy na 4 dni zdjęciowe, tak.
Za krótko, zdecydowanie za krótko.
Też tak uważam.
A w tym roku jeszcze będą kręcone kolejne odcinki, czy nie w tym roku? Czy już się planujecie w
Jerzy, powiedzcie, przyjedziemy tu w grudniu, tak?
Tak, przyjedziemy, tak.
Czy w listopadzie, czy w grudniu, nie wiemy teraz.
W listopadzie lub w grudniu.
W listopadzie lub w grudniu. A te odcinki, które obecnie tutaj, te ujęcia, które powstają tutaj, to kto reżyseruje te odcinki?
Filip Cyber. Tym razem.
Niestety nie mógł być, bo jest w czasie. Teraz mamy cały czas w prasę. Jest przed kamerą.
Ale jak zwykle cieszymy się bardzo, że jesteśmy w Sandomierzu.
Tak.
To jest nasze miasto. Niektórzy nawet obecni tutaj są ambasadorami krzemienia pasiastego i bardzo jesteśmy z tego dumni. Wspaniale się odnajdujemy tutaj na małych uliczkach i nad Wisłą. Jest zawsze przyjemnie i cieszymy się, że możemy tutaj wracać, bo to jest też trochę nasze miasto. 18 lat już się zżyliśmy z mieszkańcami i z tym wspaniałym królewskim miastem, prawda? Dobrze powiedziałem? Dobrze powiedziałem.
Pani pisze scenariusz, tak?
Tak, jestem jedną z współautorek.
Jak wygląda praca nad takim scenariuszem? Jak to wygląda?
Jak to wygląda? No, nie wiem, od czego zacząć.
Czy to pracuje się w domu, czy w innym miejscu?
Od pomysłu.
Skąd pomysły?
W jakichś ciepłych krajach.
Pomysły, wie pan co, z życia, z internetu. No i co, no, trzeba, że tak powiem, dopasować je do formatu. To jest na pewno zawsze najtrudniejsze, bo wiadomo, że Sandomierz jest małym miastem i nie wszystko tutaj może się jednak wydarzyć, tak?
A co jeszcze można wymyślić, bo to 18 lat myślenia i to już pewien problem się robi.
No. Powiem panu tak, mi się wydawało, że jak napiszę 5 odcinków, to ja już nic więcej nie wymyślę, no bo skąd ja mogę czerpać te inspiracje? Ale okazuje się, że pomysłów ciągle przybywa, także z tym akurat nie ma problemów.
Pani zdradzi? Co w scenariuszu?
Nie, w życiu. Zabiliby mnie.
A na ile inspirujący jest właśnie, pisząc scenariusz, na ile inspirujący jest sam Sandomierz, te konkretne miejsca, to też ma znaczenie?
Uparciuchy jesteś.
Później to się właśnie tak wszystko ładnie razem łączy w efekcie końcowym.
Myślę, że Sandomierz na pewno jest inspirujący, tak jak powiedziałam, nie wszystko w Sandomierzu może się wydarzyć, więc sam klimat Sandomierza powoduje, że ja wiem, z jakim pomysłem mogę tutaj, jaki pomysł mogę dobrać do miasta, a jakiego mogę unikać. Myślę, że też specyfika tego miejsca, ale również mieszkańców narzuca pewien też rodzaj postaci, tak, które później gdzieś tam się pojawiają w głowie i na ekranie monitora.
A jaka to jest specyfika?
Ludzie z Sandomierza w mojej opinii są mega ciepli, mega gościnni. Sama na przykład dzisiaj doświadczyłam tego w jednym ze sklepów, do którego weszłam spróbować lokalnych serów. Zostałam nagle obdarowana przepiękną tacką z krzemienia. Nie spodziewałam się tego.
No, krzem pasiasty, tak jest, właśnie tak.
No.
Nie ma zmęczenia tym Sandomierzem?
Nie, no gdzie? No gdzie ja miałabym się zmęczyć Sandomierzem?
Tyle lat?
Jeszcze nie zdążyłam.
To co? Dziękujemy Państwu bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.
No my dziękujemy.
Dziękujemy.